Cześć, tu Ania, witam na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o kosmetykach najnowszych, które pokazały się w drogerii, które ja osobiście testowałam. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o podkład, to ja dotychczas używałam tego z Clinique i to on jest w takim opakowaniu. <laughs> Jest to numer CN10 Alabaster i to jest Serum Foundation SPF 20 Clinique Even Better Clinical. I to jest ulepszona wersja tego podkładu Clinique Even Better, który jest w plastikowej tubce, w plastikowym opakowaniu. Ten podkład sprawdzał mi się bardzo dobrze. Nie uczulał, nie podrażniał. Zachowywał się najlepiej aniżeli z tych wszystkich podkładów, z którymi dotychczas miałam do czynienia. Do czasu, kiedy przypadkiem <laughs> kupiłam w DM-ie z firmy Trendy Up w kolorze 005 Hydro Stay Silky Serum Foundation mit Hyaluron and Vitamin Complex mit LSF 15. Hält bis zu 12 Stunden. Chciałam kupić z Catrice, który się tak samo nazywa, <laughs> tylko dzięki temu, że tak samo się nazywa, że to jest właśnie Silky Serum Foundation z kwasem hialuronowym, z kompleksem witamin. Tylko dlatego kupiłam to. Oczywiście też najpierw testowałam na szyi, najlepiej widać, który kolor pasuje. Ten najjaśniejszy mi najbardziej podpasował i był taki fajny. Jak próbowałam też ten z Catrice tester, to bardzo, bardzo podobny, no praktycznie takie same. Myślę sobie, no spróbuję, dwa razy tańszy jest, <laughs> ale spróbuję. I ponieważ z Catrice nie było mojego koloru, były tylko te ciemne, a z Trendy Up były jeszcze te jasne, to wzięłam, spróbowałam i jestem zachwycona. Jest to podkład lepszy, ten kosztuje 5 euro, a ten 50. I ten za 5 euro jest lepszy, aniżeli ten za 50. No coś niesamowitego. Dzisiaj te firmy potrafią tak naśladować te luksusowe marki i ulepszają formuły. <laughs> I to jest właśnie to, że jak założy patent firma na jakąś formułę, to kiedy okres patentu mija, to te firmy nie próżnują, patrzą na te składy, ulepszają je i kiedy mija okres patentu, wypuszczają jeszcze lepsze te składy. Także bardzo serdecznie polecam za 5 euro w DM-ie Trendy Up.
Stay Silky Serum Foundation. I rzeczywiście jest trwały, jest nawilżający. Ma się wrażenie, jakby się nakładało bardzo bogaty, bardzo mocno nawilżający krem. Nie tyle bogaty, co nawilżający, lekki, mocno nawilżający krem. Nie czuć tego, że to jest podkład, a to podkład i daje niesamowity efekt. Jeżeli chodzi o korektor pod oczy, używałam tego z Maybelline i on trochę tak pudrowo wyglądał na twarzy. Owszem, fajny jest, ale tak trochę pudrowo, trochę wchodzi w zmarszczki, a jak przypudrować, o rany, <laughs> bardzo wchodzi w zmarszczki. Także dorwałam z Essence Skin Love Sensitive Concealer ten i on jest bardzo kremowy, bardzo pielęgnacyjny. Też ma się wrażenie, jakby się nakładało nie korektor, tylko właśnie serum pielęgnacyjne. A później kupiłam, a ponieważ oczywiście wszystkie jasne były wyprzedane, dorwałam tylko ten najciemniejszy, a w sklepie mi się wydawał bardzo, bardzo jasny. Na skórze niestety już nie. <laughs> Dlatego dorwałam w DM-ie ten oto korektor. On jest odpowiednikiem tego z Hourglass. To jest zamiennik z Hourglass. I muszę powiedzieć tak, jestem z niego bardzo mocno zadowolona. To jest akurat właśnie taki mamowy korektor, że ma bardzo lekkie krycie, tylko nie wygląda, jakby miała coś pod oczami, a skóra jednak wygląda lepiej, aniżeli ta naturalna. Jest pielęgnacyjny, bardzo pielęgnacyjny, nie wchodzi w zmarszczki. No jakbym krem nałożyła, a do tego jest pigment. Jestem z tego korektora bardzo zadowolona. Serdecznie polecam, jeżeli masz okazję kupić w DM-ie to, a jesteś właśnie fanką takiego lekkiego makijażu, to będzie dla Ciebie. Jeżeli chcesz mieć jednak zaznaczone, że jest korektor, że on jest widoczny, że kolor skóry jest inny, to będzie dla Ciebie. To samo jeżeli chodzi o ten podkład. On nie da jakiegoś super krycia, on da delikatne krycie. Takie, że skóra będzie w kolorze wyrównana, będzie widać, że coś na twarzy, ale jednak tak nie wiadomo co, że bardzo ładna skóra będzie taki efekt dawał, że bardzo naturalny, nie będzie taka szpachla, ale będzie bardzo naturalny kolor i w dodatku będzie tak, no, Dawał taki blask, niemalże glass skin. Będzie dawał efekt glass skin. Jeżeli chodzi o róż, to z Catrice dorwałam ostatni, <laughs> ostatni, ostatniutki właśnie ten i on jest w kolorze 010 Dahlia Blossom i on też jest tym z odpowiednikiem z Hourglass. Nie wiem, czemu pomyślałam, że on jest łososiowy, ale on tak naprawdę jest czerwony. Daje na policzkach taki efekt, którego ja nie bardzo lubię. To nie jest mój kolor, nie jest moja preferencja. Jeżeli chodzi o jakość, to trochę wysusza skórę, czyli to nie będzie dla skóry suchej, ale dla normalnej już będzie bardzo dobry. Dla skóry tłustej też będzie bardzo dobry, bo nie odczujesz tego wysuszenia. Ja osobiście używam ten z Yves Saint Laurent i on jest w kolorze numer 4. I jak porównasz, to to jest rzeczywiście czerwone, a to jest łososiowe. Ten puder jest niesamowity, jest fantastyczny. Nie wysusza skóry. <laughs> Jest idealny dla cery suchej. Daje efekt takiego młodego policzka, takiego blasku, dodaje młodzieńczości. Tak no optycznie odmładza. Także bardzo polecam ten z Yves Saint Laurent, chociaż jest bardzo drogi i szukam odpowiednika z tych tańszych marek typu Essence czy Catrice, ale jeszcze się nie natknęłam. Jeżeli chodzi o tusz do rzęs, to najpierw kupiłam ten zwykły I Love Extreme. Bardzo mi się spodobał efekt, który dawał na rzęsach maksymalnego pogrubienia. Efekt praktycznie sztucznych rzęs, ale on był strasznie nietrwały. Wyszłam na dwór, a akurat mżawka była, zaraz mam pandę. Spociłam się trochę, zaraz mam pandę. Pokroiłam cebulę, o, nie ma tuszu na rzęsach, wszystko jest pod okiem. <laughs> Dlatego kupiłam, ponieważ spodobał mi się efekt, który on daje, kupiłam ten wodoodporny, a to jest zupełnie inna maskara. <laughs> I co mało fajne, również mi się osypuje. Dobrze wygląda przez 5 minut, a później zaraz się osypie, zaraz mam pandę. Nie zdążę wyjść z przedszkola i mam pandę. Także idę do ludzi i wyglądam już źle. <laughs> Z domu ledwo wyjdę i wyglądam już źle z tym wodoodpornym tuszem. Także no, mi w ogóle nie służą. Wiem, że jest wiele osób, które uwielbiają te tusze, ale mi one totalnie nie służą. Jeżeli chodzi o pomadki, to moją ulubioną jest Lip Butter z Max Factor w kolorze 118 Matte Don't Dew. I to jest ta. No, prawie ją wyzerowałam. Niestety nie znalazłam w DM-ie w szafie Max Factor Tej pomadki. Wycofali ją chyba z użycia. No ale za to z Essence znalazłam bardzo fajną pomadkę w kolorze 403 i ona jest odpowiednikiem pomadki z MACa Kinda Sexy, która się nazywa Kinda Sexy. Bardzo fajna pomadka, bardzo ją lubię, tylko tyle, że jest nietrwała. Niestety. Bardzo szybko się zjada. <laughs> Drugą pomadką, którą lubię, jest pomadka z Catrice Shine Bomb w kolorze 030 Sweet Talk. I ta pomadka już zostaje ze mną na dłużej. Dłużej mi się trzyma ust. Jeżeli chodzi o cienie do oczu, to dzisiaj mam na oczach tylko i wyłącznie ten cień. To jest z Essence Soft Touch Eyeshadow w kolorze 03 Eternity. I to jest taki fajny, fajny połyskujący cień. Bardzo dobra formuła. Fajnie leży na powiece, fajnie się rozprowadza, fajnie się blenduje. Bardzo mi się podoba. <laughs> Także Essence jest nierówny pod względem jakości. Nieraz ma fajne produkty wysokiej jakości, a nieraz takie no meh. Natomiast ta paletka, o niej nie zmieniam zdania. To jest super paletka. Cienie są bardzo kremowe, są kolorowe. Dla mamowego makijażu, jeżeli chcesz bardzo szybko, wystarczy, zależy co chcesz. Jak chcesz mieć błysk, to tutaj są te dwa bardzo błyszczące. To jest, nie wiem, to jest chyba pigment <laughs> i on jest już żelowy. Wystarczy zamoczyć palca na powieki i świeci. Jeżeli chcesz mieć matową powiekę, to wystarczy wybrać sobie jakikolwiek tam inny cień i też rozetrzeć. Nie robi plam. Nawet jeżeli masz nieprzypudrowany korektor na oczach, a używam tego i ten mi szkoda <laughs> pudrować, tak dobry jest, to nawet na nieprzypudrowaną powiekę jakikolwiek cień, który chcesz, dotkniesz na środku, rozmarzysz na boki i na górę, no pięknie rozblendowany masz cień. Palcem, nie musisz pędzla. Tak dobre są te cienie. Tak wyjątkowa jest jakość tych cieni. Z Essence dorwałam też fixing spray.
On jest ten nawilżający. Muszę powiedzieć, że formuła jest bardzo dobra, ale krople są bardzo duże. Ten atomizer nie jest za fajny, <laughs> ale mimo wszystko, jeżeli pudrujesz się i skropisz się, trzeba trochę odczekać, żeby to wyschło i wtedy bardzo scala ten makijaż. On nie wygląda bardzo pudrowo, on wygląda właśnie tak, bardzo przyjemnie jest dla oka i też dla skóry też jest bardzo łaskawy. Jeżeli chodzi o puder, kiedy używałam tego podkładu, to żeby się nie ruszał, przypudrowywałam go tym i on jest bez talku w kolorze 20 Baba Banana. <laughs> Brighten Up. Jest w porządku, nie narzekam, ale wielkiego szału nie ma. Tylko tyle, że jest bez talku i nie wysusza tak bardzo jak te pudry z talkiem. To tyle, jeżeli chodzi o drogeryjne nowości, które przetestowałam. Jeżeli film się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego. Zostaw komentarze na dole, będzie mi miło. Bądź łaskawa w swoich komentarzach. Będzie mi tym bardziej miło. <laughs> I do zobaczenia następnym razem. Pa!